Dzień dobry, witam Państwa na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem to szkolenie. Na początku prosiłbym o zapoznanie się z disclaimerem i za moment zaczynamy. Myślę, że możemy zaczynać. Mamy dzisiaj oczywiście decyzję Rady Polityki Pieniężnej w, w sprawie stóp procentowych, więc bardzo ważny dzień dla całego naszego kraju, oczywiście przede wszystkim dla kredytobiorców. No i oczywiście spekuluje się na temat tego, czy będzie to ostatnia podwyżka w tym cyklu, czy jednak będą nas czekać kolejne podwyżki. No i oczywiście jakby biorąc pod uwagę to, co można było usłyszeć od niektórych członków Rady Polityki Pieniężnej, przede wszystkim jakieś dwa miesiące temu, prawie dwa miesiące temu, no to można było spekulować, że nawet teoretycznie tej podwyżki nie powinno być, nie, nie powinna być już, nie, nie powinna mieć miejsca. No, patrząc również na to, co dzieje się w Czechach, w Czechach mamy utrzymywanie stóp procentowych od kilku decyzji na poziomie siedmiu procent, więc jest to nieco wyżej niż w przypadku, niż w przypadku Polski. Natomiast też warto pamiętać, że no tutaj, jeżeli chodzi o Czechy, no to była taka sytuacja, w której no Czechy bardzo chciały doprowadzić do stabilności kursu walutowego, bardzo chciały zdecydowanie mniejszą, e, e, mocniejszą koronę, no aby tutaj studzić tą bardzo, bardzo wysoką inflację. Oczywiście tutaj były też nadzieje na to, że inflacja w Polsce się poprawi, ale powróciła powyżej szesnastu procent, więc myślę, że Rada Polityki Pieniężnej weźmie to pod uwagę i jednak zdecyduje się na podwyżkę. No trudno, e, trudno ocenić, czy będzie to pięćdziesiąt punktów bazowych, czy dwadzieścia pięć punktów bazowych. No, z tego, co powie-, powiedział profe-, e, profesor Glapiński na mm, słynnym molo w Sopocie, e, powinniśmy liczyć tylko na dwadzieścia pięć punktów bazowych, no ale z kolei ostatnie jego wypowiedzi wskazywały na to, że nie wykluczałby pięćdziesięciu punktów bazowych. Natomiast jak wiemy, ta wiarygodność ze strony wypowiedzi, ze strony tego, jak komunikuje bank centralny, jest bardzo mieszana, więc tak naprawdę wszystko może się zdarzyć podczas dzisiejszego posiedzenia.
Co ciekawe, no jeżeli chodzi o rynek, no to wycenia zaledwie dziesięć punktów bazowych w przeciągu trzech miesięcy, więc jest to bardzo, bardzo niewiele. Natomiast jeżeli chodzi o konsensus, to dwadzieścia pięć punktów bazowych. No ale co ciekawe, nikt nie wskazuje na utrzymanie stóp procentowych, więc jak widać podwyżka jest w cenie, więc jeżeli nie miałaby miejsca podwyżka, no to wtedy jest ogromna szansa na słabość polskiego złotego. Generalnie patrząc na kilka ostatnich decyzji, mieliśmy w przeciągu trzydziestu minut do sześciu godzin zazwyczaj um, osłabienie polskiego złotego w stosunku do euro, bo oczywiście tutaj jeżeli chodzi o U S D P L N, to tu też ta sytuacja jest no, zdecydowanie bardziej uzależniona od tego, co dzieje się w przypadku amerykańskiego dolara. Jeżeli chodzi o implikowaną zmienność na polskim złotym, no to w tygodniowa implikowana zmienność jest bardzo niewielka, jeden przecinek pięć procent, choć oczywiście na wykresie wygląda to całkiem imponująco i mogłoby dojść do przełamania ważnych poziomów, jeżeli mielibyśmy zarówno ruch w górę czy w dół. Natomiast w perspektywie, w perspektywie miesiąca ta implikowana zmienność to jest już ponad dwa i pół procent, więc to jest bardzo, bardzo ważna decyzja dzisiaj dla polskich aktywów. Natomiast jeżeli chodzi o rynki zagraniczne, no to warto zwrócić uwagę na to, gdzie znajduje się funt brytyjski. Wczoraj sobie tutaj rozmawialiśmy o tym, że mamy taki powiew optymizmu dla brytyjskiego funta, ale bardzo szybko to zostało wykorzystane przez sprzedających, pomimo tego, że nam tutaj mamy dosyć spore ożywienie na funcie, jeżeli chodzi o pozycje spekulacyjne, to jednak wciąż netto są one ujemne i jest tutaj dosyć duża presja na, na opcjach, aby zepchnąć G B P U S D w okolice poziomu jeden czternaście, więc w tym tygodniu takie opcje właśnie przy tych poziomach wygasają. Więc no, jeżeli tutaj nie dojdzie do jakiejś wyprzedaży potężnej na amerykańskim dolarze, a euro U S D poniżej zero dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest duża szansa na to, że jednak to jeden czternaście zostanie, zostanie przetestowane i będziemy mieli nowe kilkudziesięcioletnie minima na G B P U S D. Mamy też bardzo, bardzo dużą zmienność na rynku surowców. Mamy cofnięcie na gazie, mamy cofnięcie na ropie, mamy cofnięcie na złocie. W przypadku gazu mamy cofnięcie poniżej ośmiu dolarów. Pojawiły się informacje na temat no, historycznie największej produkcji, więc te mm, problemy produkcyjne w rejonie Appalachów no, nie były zbyt duże. No jednak inne regiony w Stanach Zjednoczonych przy tych rekordowych od, od wielu, wielu lat cenach zdecydowało się na zwiększenie produkcji, więc mamy generalnie teraz taką lekką presję na spadki ze strony gazu. Natomiast gaz znajduje się wciąż bardzo blisko kluczowego wsparcia, więc jeżeli dojdzie do powrotu powyżej właśnie ośmiu dolarów, no to może się okazać, że no, jest to tylko i wyłącznie korekta. Natomiast jeżeli chodzi o gaz, to tutaj warto też zwrócić uwagę, że pojawiły się informacje, że po tych bardzo silnych spadkach w Europie hedge fundy wycofują, wycofują swoje pozycje w wielu miejscach na świecie, między innymi w Stanach Zjednoczonych, aby pokryć margin call w Europie, więc tutaj też właśnie może być zamykanie długich pozycji na gazie w Stanach Zjednoczonych wobec tego, co dzieje się w Europie. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz, to może nie jest on jakoś bardzo mocno rozbudowany, jeżeli chodzi o najważniejsze wydarzenia, natomiast warto zwrócić uwagę właśnie na decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Prawdopodobnie od godziny piętnastej do szesnastej powinniśmy się dowiedzieć, biorąc pod uwagę ostatnie decyzje. Decyzja, e, przepraszam, nie B O E, tylko Banku Kanady, tutaj lekki, lekki błąd z mojej strony, e, i raport A P I, e, czyli zapasy ropy w Stanach Zjednoczonych. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro-dolar, U S D P L N, euro P L N, DAX, Nasdaq, W I G dwadzieścia, ropa, złoto i gaz. Natomiast zanim sobie przejdziemy, to jeszcze chciałem Państwu pokazać kilka, kilka tutaj wykresów, kilka takich grafik. No i jeżeli popatrzymy sobie na takie implikowane zmiany stóp procentowych w Polsce, no to widzimy w przeciągu trzech miesięcy mamy właśnie ocenę jedynie jedenastu punktów bazowych wzrostu, natomiast już w perspektywie sześciu miesięcy, no tutaj okazuje się, że jest szansa na podwyżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych, a w przeciągu jednego roku nawet o pięćdziesiąt, no niecałe pięćdziesiąt punktów bazowych. Natomiast w perspektywie dwóch lat już widzimy cięcie o sto punktów bazowych, więc na to warto zwrócić uwagę. Natomiast no, te perspektywy przynajmniej implikowane przez rynek są naprawdę bardzo niewielkie w porównaniu do tego, co na przykład ma się dziać w strefie euro. Tutaj w perspektywie trzech miesięcy możemy zauważyć niemal półtora procenta, w przeciągu pół roku ponad dwa procent, więc widać, że tutaj dzieje się dosyć, dosyć sporo. Kolejna rzecz to właśnie ta implikowana zmienność na euro P L N. Tutaj mamy anualizowaną zmienność, więc oczywiście tą zmienność miesięczną powinniśmy sobie dzielić przez pierwiastek z dwunastu, w przypadku tygodniowej pierwiastek z pięćdziesięciu, pięćdziesięciu dwóch, więc tutaj wychodzi nam te dwa i dwa i pół, dwa i sześć dziesiątych procent dla miesięcznej zmienności i zmienność tygodniowa to implikowana oczywiście przez opcję to około jeden przecinek piętnaście procent, więc bardzo niewiele. Widzimy, że ta implikowana zmienność nam siadła, natomiast euro P L N jest bardzo wysoki. Natomiast widzimy, że w przeszłości, kiedy ta implikowana zmienność była bardzo niewielka, no to oczywiście euro P L N powracał do tych, powiedzmy, poziomów implikowanych przez zmienność, więc teoretycznie implikowana zmienność na tym niskim poziomie powinna nam sugerować spadki na euro P L N-ie, choć z drugiej strony widać, że ta tygodniowa implikowana zmienność dosyć wyraźnie nam w ostatnim czasie odbiła, więc to też może sugerować, że no, jest ryzyko jednak wzrostu na euro P L N-ie. I jeżeli chodzi o ostatnie decyzje, to od marca widzimy, że złoty tracił w stosunku do euro w ostatnich, w ostatnich kilku decyzjach. Może nie były to bardzo duże zmiany, natomiast ostatnia decyzja, kiedy mieliśmy podwyżkę o pięćdziesiąt punktów bazowych, więc mniejsza, w perspektywie sześciu godzin mieliśmy osłabienie złotego o trzy dziesiąte procent, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o to krótkie omówienie tych wykresów. Natomiast teraz przechodzimy sobie już do, na platformę. No i mamy oczywiście dużo tych dzisiejszych odczytów. Jak widać, wcześniej też mieliśmy między innymi produkcję przemysłową w Niemczech. Mieliśmy też, mieliśmy też tutaj dane z Chin na temat handlu, no i te dane dotyczące handlu nie wypadły zbyt dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o Europę, no to mamy tutaj P K B za drugi kwartał, no ale są to dane kolejne, więc nie powinno być tutaj dużych, dużych zmian, jeżeli chodzi o euro czy inne europejskie aktywa. Natomiast no dzisiaj przede wszystkim decyzja Banku Kanady, oczekiwanie zmiany o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, więc może być to jakaś wytyczna dla rezerwy federalnej, więc tutaj też może być jakaś zmienność w przypadku K A D A, natomiast trzeba pamiętać, że jest to wycenione przez rynek, ropa spada, więc tutaj perspektywy dla dolara kanadyjskiego są na ten moment raczej mieszane, choć w dłuższej perspektywie wydaje mi się, że jednak Kanad-, Kanada, no, powinna, dolar kanadyjski powinien zyskiwać względem dolara amerykańskiego, gdyż no, dolar amerykański jest generalnie bardzo, bardzo mocno wykupiony. E, więc teraz już przechodzimy sobie do rynków, zaczynamy sobie od euro-dolara. Tutaj euro-dolar no, spadł nam mm, dosyć wyraźnie wczoraj pod, od tych poziomów oporu. Mieliśmy tutaj właśnie linię trendu spadkowego i strefę podażową pomiędzy średnimi ruchomymi. Spadamy na nowe lokalne minima poniżej poziomu dziewięćdziesiąt dziewięć setnych. Teraz troszkę powróciliśmy powyżej tego poziomu.
więc no jakaś taka realizacja zysków, więc nie jest wykluczony powrót tutaj w okolice średniej czternastookresowej, natomiast później jest szansa, że jeszcze przed E B C-em jutrzejszym przetestujemy ostatnie lokalne minima. Na tygodniówce oczywiście tutaj bez dużych zmian, no tworzy nam się dosyć wyraźny sygnał podażowy na tej świecy, natomiast oczywiście jest dopiero połowa tygodnia, więc jutro oczywiście ta zmienność może być naprawdę spora. Choć no nie wychodzi na to, żeby jakoś Europejski Bank Centralny nas jakoś bardzo mocno zaskoczył. Jest tutaj szansa na siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, ale jednak wydaje mi się, że takim bazowym scenariuszem jest jednak wciąż podwyżka o pięćdziesiąt punktów bazowych, co może być rozczarowaniem dla euro, dlatego nie wykluczyłbym dalszego tutaj, dalszej próby na to, żeby przetestować dolne ograniczenie tego spadkowego kanału trendowego, trendowego, w szczególności, że tutaj oczywiście ta sezonowość jeszcze jest, wskazuje nam na dalsze spadki. Również nieco mniejsze wsparcie dla euro ze względu na ceny, ceny energii, ponieważ ceny gazu przestały spadać cały czas w okolicach dwustu, dwustu czterdziestu dolarów za megawattogodzinę. Teraz przechodzimy sobie do złotego. Tutaj jeżeli chodzi o U S D P L N, to znajdujemy się w okolicach tych ostatnich lokalnych szczytów. Nie wykluczałbym przetestowania cztery osiemdziesiąt podczas dzisiejszej decyzji. Natomiast jak widać, tutaj mamy bardzo silne opory, więc no nie wydaje się, żeby tutaj doszło do jakichś większych wzrostów. Oczywiście ze strony euro U S D jest tutaj jakby pretekst do tego, żeby szukać wybicia się z tej konsolidacji cztery osiemdziesiąt, cztery osiemdziesiąt pięć. Natomiast wydaje mi się, że tutaj przy cztery osiemdziesiąt, cztery osiemdziesiąt jeden powinniśmy zauważyć jakąś podaż. Jeżeli chodzi o euro P L N A, euro P L N A, to oczywiście ta zmienność prawdopodobnie tutaj na tej parze walutowej będzie nieco mniejsza. Jak widać, złoty troszkę umacnia się w ostatnich, w ostatnich kilku godzinach. Natomiast jeżeli mielibyśmy sobie wziąć tą implikowaną zmienność, prawda, w perspektywie tygodnia, no to widać, że teoretycznie moglibyśmy przetestować nawet te ostatnie lokalne szczyty z drugiej połowy, z drugiej połowy sierpnia. Również mamy tutaj spadkową linię trendu, więc wydaje mi się, że być może te poziomy są raczej odległe, natomiast nie wykluczyłbym właśnie cztery siedemdziesiąt sześć i właśnie przetestowania tej spadkowej linii trendu. Z drugiej strony ta zmienność implikowana jeden piętnaście W drugą stronę mogłaby nam pozwolić przebić się przez te ostatnie lokalne szczyty, dołki i poniżej wzrostowej linii trendu. Z kolei oczywiście ta implikowana zmienność miesięczna dałaby nam szansę na przetestowanie tutaj tych poziomów lub, lub generalnie spadki do kluczowego wsparcia przy cztery sześćdziesiąt. Natomiast no dzisiaj wydaje mi się, że jest duża szansa na to, żeby jednak tutaj przynajmniej przez te cztery siedemdziesiąt cztery próbować się wybić, no chyba że będziemy mieli bardzo jastrzębie zaskoczenie pięćdziesiąt punktów bazowych, no to perspektywa spadku do cztery siedemdziesiąt siedemdziesiąt. Teraz przechodzimy sobie do indeksów. Zaczniemy sobie od DAX-a. Tutaj jak widać, no nie ma zbyt dobrych, dobrych nastrojów, natomiast cały czas utrzymujemy wsparcie przy siedemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych. Z drugiej strony respektujemy opór w postaci średniej pięćdziesięciookresowej i wydaje się, że również jest szansa na to, że w najbliższym czasie ta średnia znowu będzie respektowana. Natomiast też trzeba zwrócić uwagę, że tworzy nam się coś w postaci, coś w postaci właśnie takiej formacji odwrócenia trendu, więc jeżeli doszłoby tutaj do przetestowania i kolejnego przetestowania okolic zniesienia siedemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych, tutaj mogłoby szukać, można byłoby szukać jakiegoś większego wybicia w kierunku trzynastu tysięcy punktów. Oczywiście wybicie trzynastu tysięcy punktów mogłoby nas tutaj wyprowadzić ponownie w okolice trzynastu tysięcy pięciuset czy nawet trzynastu tysięcy ośmiuset punktów, więc tutaj oczywiście warto to obserwować. Oczywiście wyjście poniżej tych poziomów mogłoby zanegować właśnie tą formację spodka. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, to tutaj też nie ma zbyt dobrych informacji. Też była wczoraj presja na kontynuację spadków. Mamy tutaj silny opór w okolicach dwunastu tysięcy pięćdziesięciu punktów. Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej go przebijemy, natomiast mamy też tutaj właśnie dosyć silny kanał spadkowy, więc maksymalnie tutaj oceniałbym wzrosty podczas dzisiejszej sesji do dwunastu tysięcy siedmiuset siedemdziesięciu pięciu punktów. Przebicie tych poziomów mogłoby nas skierować do przetestowania dwunastu tysięcy dwustu punktów do okolic tych lokalnych maksimów. Natomiast wydaje mi się, że jednak bardzo szybko tutaj podaż się pojawi i jednak będziemy spadać poniżej dwunastu tysięcy punktów i przetestujemy jedenaście dziewięćset punktów. Jeszcze chciałem tutaj na WIG dwadzieścia spojrzeć. No niestety mm, kiedyś skomentowany przeze mnie Grunwald się bardzo wyraźnie zbliża. Natomiast nie wydaje się, żeby to były lokalne minima. Wydaje mi się, że tutaj lokalne minima na WIG dwadzieścia mają szansę na przetestowanie tysiąc trzysta czterdzieści punktów. Jest to oczywiście jeszcze powyżej tych covidowych szczytów. Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o dołki z dwa tysiące dziewiątego roku, to widać, że tutaj mieliśmy właśnie korpusy świec w okolicach tysiąc trzysta czterdzieści punktów, więc wydaje mi się, że tutaj powinniśmy szukać potencjalnego dołka. I teraz przechodzimy sobie do surowców. Zaczniemy sobie od ropy, no i tutaj ropa, brak pozytywnych informacji. Rynek odczytuje ostatnie cięcie produkcji ze strony OPEC jako słaba informacja dotycząca popytu. Dodatkowo, jeżeli chodzi o Arabię Saudyjską, Arabia Saudyjska obniża nam ceny eksportowe dla krajów azjatyckich, co pokazuje, że OPEC oczekuje słabego popytu w najbliższym czasie, więc nie wykluczałbym tutaj przetestowania osiemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu sześciu dolarów za jedną baryłkę, jeżeli chodzi o ropę Brent. Oczywiście mamy tutaj wcześniej bardzo ważne wsparcie w postaci zniesienia trzydzieści osiem i dwie dziesiąte i wzrostowej linii trendu. Natomiast właśnie te osiemdziesiąt pięć dolarów za baryłkę to nieco powyżej kosztów break-even dla większości krajów arabskich. Tutaj Arabia Saudyjska wskazała, że chciałaby widzieć ceny powyżej osiemdziesięciu pięciu. Koszt break-even dla Arabii Saudyjskiej to osiemdziesiąt dolarów za baryłkę, więc jeżeli miałoby dojść do spadku poniżej osiemdziesięciu pięciu dolarów, można byłoby wtedy oczekiwać jakiejś większej interwencji w postaci większego cięcia produkcji. Dopóki nie osiągniemy tego poziomu, raczej OPEC wiele więcej nam nie zrobi. Teraz przechodzimy sobie do złota. Jeżeli chodzi o złoto, to oczywiście kolejny raz testujemy sobie tutaj tysiąc siedemset dolarów za jedną uncję. Jest to oczywiście efekt tego, że obserwujemy naprawdę bardzo, bardzo mocnego amerykańskiego dolara. Jeżeli sobie popatrzymy tutaj na korelację, to jest ona w ostatnich kilku miesiącach no niemal stuprocentowa, więc dopóki euro-dolar nie powstanie z kolan, to tutaj złoto pozostanie w okolicach tysiąca siedmiuset dolarów za jedną uncję.
Jak widać, tworzy nam się tutaj jakiś, jakaś próba popytowa, prawdopodobnie w związku z jakąś taką poranną realizacją zysków, natomiast już w trakcie sesji amerykańskiej oczekiwałbym powrotu wzrostów do dolara i również spadków na Wall Street. Widać, że tutaj, jeżeli popatrzymy sobie na T-Noty, to T-Noty dosyć wyraźnie kontynuują spadki, czyli mamy kontynuację wzrostów rentowności. I na samym końcu gaz. Tutaj jeżeli chodzi o gaz, no to przebiliśmy się przez bardzo ważną strefę wsparcia w postaci właśnie dolnego ograniczenia tego zasięgu, zasięgu spadkowego, dodatkowo poniżej zniesienia trzydzieści osiem i dwie dziesiąte, więc teoretycznie jest tutaj szansa na to, jak mówiłem wczoraj, na przetestowanie siedem i sześć dziesiątych. Natomiast jeżeli podczas dzisiejszej sesji czy końca tego tygodnia powrócilibyśmy powyżej zniesienia trzydzieści osiem i dwie dziesiąte, będzie to fejkowe wybicie i próba powrotu powyżej ośmiu i pół dolara za jedną, za jeden milion brytyjskich jednostek grzewczych. Natomiast oczywiście jutro mamy też dane dotyczące zapasów gazu. No i przede wszystkim większa produkcja gazu, mniejsze zużycie, więc jeżeli te zapasy gazu wypadłyby powyżej sześćdziesięciu miliardów stóp sześciennych, duża szansa na to, że przetestujemy przynajmniej siedem i osiem dziesiątych dolara za milion brytyjskich jednostek grzewczych. Natomiast no tutaj oczywiście mówię o jakichś takich małych, mało odległych poziomach, natomiast zmienność na gazie jest dosyć spora, więc nie można wykluczyć powiedzmy tutaj wzrostów czy spadków rzędu czterech procent, bo takie bardzo często się na gazie zdarzają. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu i oczywiście zapraszam jutro na godzinę ósmą trzydzieści. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.